Cześć, witam wszystkich o poranku w taką mroźną, zimową pogodę. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Medieval Dynasty. Ostatnio odwiedził nas Bob Budowniczy, wybudował nam kilka domów i,
I know only one guy who would be able to direct so many buildings.
i jeszcze widocznie nas nie opuścił, bo jeszcze mam ochotę coś zbudować. Hmm. A wiecie co? Zbudujemy obórkę. Zbudujemy obórkę. Zbudujemy obórkę tutaj. Tylko może po, pozbieramy trochę fantów. I te patyki. No tutaj jest dość, dość pusto, więc
Weather, crops, animals.
dobra, tutaj zbudujemy obórkę. Tak, po środku.
I'm starving.
Cyk. Dobra, czekamy, aż on przejdzie.
Only a few more months of this burden, and I'll get two years of maternity leave.
O, i dobra. Jak to tutaj stoi? No i prawidłowo. I pleciemy patyki.
I can't recall the taste of food.
Nie narzekaj, masz robotę, masz zajęcie. To nie narzekaj. Tak, ze strzechy. Tak, czekajcie, tu cyk i cyk. I mamy obórkę. Dobra. Obórkę. Trzeba ją teraz ogrodzić, żeby nie było. E, może tutaj damy coś innego. Wiecie.
It seems I forgot about food. Again.
Skłód. Coś takiego.
Bo to krowy to jednak, wiecie, niewyżyte, nie? O, tutaj damy tak o, do końca. Chociaż ja bym to tak troszkę, troszkę jeszcze tak, o, trochę więcej im dał.
I'm starving.
Większą zagrodę. Tutaj ja bym im tak ogarnął jeszcze im tutaj drzewko. Tu cyk. I tutaj do, do budynku.
I'm hungry.
I lecimy. Myślę, że tylko nie dałem nigdzie wejścia. Wiecie? Zostawiam z której strony dać tutaj wejście. Może zróbmy tutaj, zniszczmy dwa płotki i
I can't recall the taste of food.
bramki. Bramka, bramy z kłód. Dobra, i jak to by wy... Taka, nie, no bez przesady. E, bramka. Bramki z desek. Nie no, brama z patyku, bramy z kłód. Nie, a z desek
I can't recall the taste of food.
drewniana brama. Nie no, coś bardziej, coś bardziej takiego. Brama z desek, solidna, solidna brama. O, no to już bardziej. Wiecie? To już bardziej, tylko żeby
I'm hungry.
cyk. I tutaj chyba, chyba trochę nierówno. Wiecie?
It seems I forgot about food. Again.
Jak chwilę się pogłodzisz, to nic ci się nie stanie.
Myślę, że teraz by było media idealnie. Dobra, i tutaj ee, poprawiamy poprzecznych bali i tutaj myślę, że idealnie będzie. Cyk. Żeby to jeszcze jakoś tak równo wyszło, to by było dobrze, ale dobra.
I can hear my stomach rumbling.
O. Dobra. Idziemy się... O kurde, ciężkie. Ale dobra. Idziemy się najeść. I kto tam znów nie ma co robić. Ale najpierw żarcie. Eee, gulasz? Dobra, niech będzie gulasz. Weźmy ten i weźmy ten. I zjedzmy sobie. Nie wiem, czym te gulasze się różnią, ale, ale trzeba zjeść. Dobra, zaniosę tylko na ten miski do magazynu i kto tam czego nie ma. Komu co przeszkadza. Studnia. Brak czego? Brak zasobu. Dobra, no to marudzicie. Bukłaki nie są aż tak ważne. Dobra, i jeszcze ktoś coś. To już tu mamy rolnictwo. Brak zasobów. Stodoła. Dobra, stodoła, brak zasobów. Brak zgnilizny. Ok. Ok. Dobra, zróbmy tak na dziesięć. Żeby było nawóz tutaj na razie jeszcze jest. Ziarno żyta. Dobra, rób, róbcie jak najwięcej.
Dobra, myślę, że po tym sezonie nasiona marchwi będą. A my idziemy kończyć tutaj e, zagrodę dla krów. Myślę, że tylko z jednej strony wystarczy. Nie będziemy te przecież ciągnikami jeździć, nie? Dobra, i na ile tutaj krówek jest? Na osiem. No i super. I super, i bardzo dobrze. Szopa rolnicza. W skałkach brak zasobów. Jakich? Nasiona marchwi. A przecież wy w skałkach jesteście, wy się zajmujecie sadem. Po jaką cholerę wam marchew? Ja wiem, że z tego, że tak powiem, współdziałacie razem z innymi, ale no bez przesady. Trochę tutaj wąsko, ale dobra, no. Trudno. Jest jak jest. I dobra, trzeba się uzbroić. Ja sobie tutaj młotek schowam i łopatę. Idziemy się dozbroić. Brązowa strzała może nie, ale kuszy też nie będziemy na razie używać. Długie łuki. Weźmiemy obydwa. Kamienne strzały to do sprzedaży. Kamienna siekiera. Hmm. Kamienny kilof, dobra jest. Dobra, na razie tam nikomu nic nie brakuje i to mnie cieszy. Miedziany nóż. Weźmy tak cztery sztuki.
Mikstura leczenia. Dobra, weźmy. Mikstura zdrowia też weźmy jedną. Plus sto plus trzydzieści pięć. Dobra, weźmy je wszystkie. Mogą się przydać. Mąka pięćset czterdzieści cztery. Wiadro piętnaście. Dobra, na razie niech, niech będzie tak jak jest. Dobra, yy, czy coś, jakieś monety tutaj mam? Moneta. Półtorej monety. No ale dobra. Jaka sprzedaż, takie, takie utargi, nie? Dobra, i będzie na razie wszystko. E, ubieramy się w długi łuk. E, miedziana strzała. Ale ja chcę to założyć, a nie dać wierzchowcowi. E, no zobacz, trójkątna tarcza. Tak się zastanawiam, czy brać tarczę, czy nie. Bo jak wiemy, tam koło naszych skałek. Dobra, weźmy tarczę. Niech stracę.
Sometimes you just blink.
Wyciągnij pochodnia, nie, zamień na tarczę. O. Co? No nie. Zarządzanie. Aj, wydobycie, drewutnia, patyki, deski, kłody. Dobra, deski od desek starczy, drewno opałowe. Drewno opałowe jak najwięcej, tak? O. I cyk.
Drewutnia leśnica. Płody. Dobra, tu tak. Drewutnia leśnica. Ok. A tu?
How something so,
Dobra, poczekajcie.
so grand and evil smell.
Drewno opałowe. A, nie ma tak.
We'll believe you can safely drink wine while playing. Woohoo!
Mhm, dobra. No poczekajcie.
What will you all do without me?
Jeszcze trzeba drewno opałowe zrobić, no.
Once upon a time there was a
Dobra. Zwolnij stanowisko.
strange
Stwórz. Zróbmy pięćdziesiąt. Dobra, na szczęście się nie przeciążyłem. No, bo zaraz mi zabraknie. Zaraz będzie, że za mało zrobiłem. O, tutaj dwieście jest, dobra. Mata. Eee, czekajcie, zarządzanie. Drewutnia tutaj. Zmniejszmy ilość patyków. Zwiększmy ilość. Eee, czekajcie. Niech każda drewutnia robi po dwadzieścia drewna opałowego. Myślę, że setka patyków to świat i ludzie. Deski trochę ograniczmy. Dobra, tutaj drewutnia.
Czekajcie. Chociaż jedna deska dziennie będzie, bo tak to. O. I, i tyle. Tutaj jedna deska dziennie, bo desek to aż mamy nadto. Dobra. Patyki. Bez przesady. Drewno opałowe. Mówię dwadzieścia dziennie i reszta tutaj patyki. Dobra, tutaj pracuję. E, dobra, tutaj leśnica. Chłód trochę mniej, ale za to o, w ten sposób. I kolejna drewutnia. Dobra, tutaj zmniejszmy na stówkę. No i czterdzieści. Dobra. I powinno wystarczyć. Jak nie, będziemy się martwić. Jak nie, to jeszcze dodamy jeszcze jedną drewutnię. Dobra, jedziemy do tego świebada. Gdzie ty jesteś tu?
Here!
Pogadamy tam z kolegą.
I'm so glad.
Tak, i tutaj by był wyjazd. Tutaj by się drogi rozchodziły. Tutaj by była droga do... Chociaż poczekajcie. Jakby tutaj zrobił. Tutaj tak, cyk. Tutaj jeszcze można było jedną chatę zbudować. I tutaj na przestrzał by był. Nawet, nawet tutaj można było zbudować ze dwie chaty nawet.
Wio!
No to, to można, można będzie się z tym Uporać jakoś. Pogodzić nawet. Dobra, tutaj panowie, panowie leżą.
Move on.
Leżą. Tylko nie wiem, czemu się tutaj pasek wyświetla, bo chyba dlatego, że nie żyję i za blisko podjechałem. Ale dobra. Hej ho, hej ho, do skałek by się szło. Hej ho, w sumie jechało, nie? Ale to już szczegół. Hej ho, hej ho. O, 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 o. O, o, o. Się tutaj wilki pojawiły. Tu wilki, a tam będą panowie. Nawet ich widać tutaj stąd. Ale w sumie, wiecie co, to ja bym się z tymi panami nawet policzył. Nie, to nie tu. Tutaj na górce.
Whoa. Giddy up.
Ja to bym zostawił tutaj swojego konika i w sumie rozpoczął batalię z panami. To w tej chwili to będzie zimno i może być cię, ciężko. Chociaż nie, poczekajcie. Nie, dojedziemy do, do, do skałek i tam dopiero, bo nie mam ani babek, ani niczego, więc także na wojnę z panami to innym razem. Niech oni sobie tam spokojnie siedzą. Nie będę ich alarmował.
O, aż sępy nad nimi krążą, nie? Wiedzą, że są już trupami. Tylko bym musiał tutaj znaleźć jakąś e, chatę wolną, bo tutaj, e, bo tutaj stąd będzie bliżej, nie? Jak zginę, to nie będę musiał przez całą mapę jechać. Aczkolwiek nie chciałbym ginąć, ale pamiętajcie, nigdy nic nie wiadomo. E, ja tylko zobaczę tutaj, która chata jest wolna. A tutaj Domasława i Świebat. Czekajcie, zrobimy tak, zarządzanie, domy i ludzie, rolnica, rolnica, w skałkach, czekajcie, nie tak, skałki. Muszę sobie w skałkach budować dom. Dobra, w sumie wybudujmy dom. Nie widzę tutaj przeszkód. Tylko muszę sobie... Czekajcie, najpierw porozmawiajmy po, z tym, po, po kogo tutaj przyje, przyjechaliśmy.
No one can destroy. How is life treating you? Take care.
Dobra, i super. Patrzaj na czepaczki. Mamy opanować wrona, ale to jeszcze możemy się tym zająć kiedy indziej. W sumie to ja się tutaj uzbroję. Nie, najpierw sobie dom zbuduję, ale to już poza, poza nagraniem, dobra? Mam nadzieję, że się nie pogniewacie. O, brązowy młotek się pojawił. Dobra, to mamy coś, in, jakieś inne młotki drewniane jeszcze mamy, to wykorzystajmy drewniany młotek i tyle. Ej, no i dobra, no i w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jak coś, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!